Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o youtuberze, który skamuje oraz oszukuje swoich widzów, a mowa tu o Ja gram wszystkie gry. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie tutaj łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, żeby ten film dotarł do jak największego grona odbiorców. Więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Widzowie, doszły mnie słuchy, że ten youtuber oszukuje innych. Ale jak oszukuje innych? Widzowie, oszukuje innych oraz swoich widzów, ale żeby lepiej wam to zobrazować, teraz na ekranie wyświetlają wam się oto te screeny z dowodami. Ale nie zdziwcie się, że niektóre będą cenzurowane, ponieważ słowa w niektórych screenach są niezbyt ładne. Na tych screenach możemy dowiedzieć się, że twórca skamuje ludzi na swoich własnych live'ach, przy czym jest to niewiarygodne. Również widzowie, którzy pisali mu na live'ach dowody, zostali automatycznie zbanowani, ponieważ prawdopodobnie twórca nie chciał, by ta informacja wyszła na jaw. Sam twórca, który zobaczył dowody, jedyne co odpisał, to że w sumie jest to tylko gra. Również dowiedziałem się, że jego moderator o niku Szymon Słownik pomaga mu we wszystkich oszustwach oraz skamach. Tymczasem kiedy jego inny moderator napisał, że widział, jak twórca kradnie rzeczy, ten od razu ukrył go na kanale. Jego nick na Discordzie to Szymonito558, więc jeżeli taka osoba będzie do was pisała, od razu ją zablokujcie albo nic do niej nie odpisujcie. Widzowie, jest to bardzo przykra informacja, że taka osoba na YouTubie skamuje oraz oszukuje swoich widzów. No, gdybym to był ja, bardzo bym się źle z tym czuł, więc no, mam nadzieję, kolego, że jak oglądasz ten film, to mam nadzieję, że po tym filmie się oczywiście poprawisz oraz przeprosisz wszystkich tych, których oszukałeś. Mam nadzieję, że tak zrobisz. Nie chcę tutaj rzucić jakiegoś szantażu, ale no bardzo nieładnie z twojej strony, że tak zrobiłeś, no. Słuchaj, każdy popełnia błędy, więc masz drugą szansę, żeby właśnie odkupić swój błąd. Więc oczywiście masz do tego pełne prawo, nie musisz nikogo przepraszać, no nie musisz nic, prawda, bo masz do tego prawo. Ale jeżeli chcesz prawidłowo postąpić, no to lepiej przeproś wszystkich, no przynajmniej tak jest moje zdanie, nie wiem, jakie jest twoje. Po tym filmie na pewno się o nim dowiem, no chyba że nie będziesz chciał odpowiedzieć na ten film. Oczywiście jest to zrozumiałe, ale mam nadzieję, że ten film, widzowie, trafi do jak największego grona odbiorców, ponieważ no na YouTubie jest dużo takich osób, ale czy one zdają sobie coś sprawę z tego, że tak robią? No moim zdaniem, no nie wiem, no. Dopóki nikt takiego filmu na kogoś nie nagra, no to raczej Ta osoba się nie opamięta i będzie dalej to robiła. No jest to bardzo, ale to bardzo złe i nigdy widzę tak nie róbcie, że skamujecie kogoś albo oszukujecie kogoś. No widzę, nie róbcie tak naprawdę, bo to jest bardzo słabe oraz nigdy wam to w niczym widzowie wam to nie pomoże. A co najważniejsze, pogorszy to waszą sytuację oraz pogorszy to widzę wszystko, ponieważ jeżeli będziecie tak robili, to co możecie widzę stracić? Możecie stracić wszystko, możecie stracić zaufanie od innych osób, możecie stracić swoją reputację na YouTubie, jeżeli działacie na YouTubie. No możecie stracić wszystko, możecie stracić wyświetlenia, możecie stracić subskrypcje, możecie stracić stałych widzów na przykład na waszych live'ach albo na waszych odcinkach. No możecie stracić widzę wtedy wszystko. Więc pod żadnym pozorem widzowie nie róbcie tego, co ten YouTuber, ponieważ no jest to bardzo złe, no i nie róbcie po prostu tego. Mam nadzieję, że ta osoba, ja gram wszystkie gry, mam nadzieję, że się poprawi, ponieważ no nie chciałbym robić kolejnego takiego filmu na tą osobę, ponieważ wierzę, że jesteś dobrą osobą i nie chcę robić takich filmów, bo nie sprawiają mi one radości, więc jeżeli przestaniesz to robić, to oczywiście będę ci bardzo wdzięczny, ale naprawdę nie opłaca się tego robić. Widzowie, jak wam już wcześniej powiedziałem, dowody pokazały się wam wcześniej na ekranie, ale o co widzę z tym dokładniej chodzi? No, moderator o niku Pieniążek napisał różne rzeczy, że widział, jak oczywiście ten twórca skamuje innych, ale po czym od razu no, dostał bana. No, dlaczego? No, żeby po prostu prawda nie wyszła na jaw i żeby nikt inny właśnie tego nie odczytał i żeby właśnie nikt inny po prostu się o tym nie dowiedział. No ale dużo osób się o tym dowiedziało, ponieważ jak widziałem na moim Discordzie, do którego was serdecznie zapraszam, linka macie widzę w opisie. No, dużo osób mi pisało, szczególnie jeden widz, nie będę podawał niku, bo nie chcę po prostu podawać niku tej osoby, ale napisał mi widz, że z wszystkimi dowodami właśnie, które tutaj widzieliście przed chwilą, właściwie wysłał mi te wszystkie dowody oraz właśnie swoje zdanie oraz wszystko mi tutaj wysłał, więc dziękuję Ci bardzo serdecznie za te wiadomości. Jak taką obietnicę złożyłem, więc tak już obiecałem, odcinek oczywiście nagrałem. Więc widzowie, no powiem Wam tak, jest to bardzo złe, tak? Jest to bardzo złe, więc nigdy czegoś takiego nie róbcie, jak Wam już wcześniej wspomniałem. No, mam nadzieję, że się ogarnie ten twórca, bo nie chciałbym robić więcej takich filmów. No i raczej z mojej strony, widzowie, to by było na tyle. Uważam, że jego zachowanie oraz czyny są bardzo złe i mam nadzieję, że po tym filmie nie będzie już tego więcej robił. Oraz widzę, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał.
Oraz widzowie, widzimy się już w kolejnych odcinkach, który pojawi się oczywiście jutro na kanale, ponieważ widzowie, daily odcinki są o godzinie 16, a czasami są o 17, więc zapraszam Was serdecznie widzowie na kolejny odcinek, który pojawi się już jutro, więc dziękuję bardzo widzowie, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego, do zobaczenia!